Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Kurczę, tu też jeszcze jest. Yy, właśnie opróżniamy przyczepę. Wysypię, tutaj wysprzątamy wszystko, cały kubełek, tak żeby było to już zrobione na tip-top. No i co, tato przyczepi się do, do kariera, pojedzie uprawiać, doprawiać pod rzepak. No i mam nadzieję, że uda się coś dzisiaj yy, posiać. Będę musiał się chyba M-ko obrócić jeszcze raz i bliżej podjechać, ale to najpierw, czy ja nie muszę, bo pszenżyto było zwalane, to chyba muszę wejść na... Oj, co to było? Muszę wejść do góry i przestawić rozdzielacz, bo na sto procent on jest przestawiony na pszenżyto. A i oczywiście. No teraz trzeba wejść i przerzucić go na, yy, na rzepak. No już na polach wygląda to, powiem wam, <laughs> istnie jesiennie. Ale cóż się dziwić, jak mamy, jak mamy dzisiaj, który się jest w ogóle? dwudziesty trzeci sierpień. Huh. Minęły te żniwa. Było trochę wariacji, było trochę przygód, było trochę nerwów, ale finalnie, tak jak widzicie, skończone. Nawet tutaj po grochu mamy uprawione. Dom już nawet ocieplony, mamy tam wszystko tak na dobrą sprawę z zewnątrz zrobione. No jeszcze jakieś tam schodki to do zrobienia, ale tym się później zajmiemy. Yy, czekajcie, czy ja dobrze przestawiłem, bo zaraz o czym innym gadam i zaraz będzie z tego tylko problem. Yy, dobra, tam na rzepak. Tam na rzepak będzie leciało. Tu z pszenżyta przerzuciliśmy. Schodzimy na dół i, i zrzucamy. Kurde, jak się zimno zrobiło. Ja tu na krótki rękaw. A powiem wam, że normalnie gęsiej skórki dostałem. Jeszcze tu u góry tak pizga wiatrem. No ale dobra, wejdę, tam już mam zrobione. Teraz tylko przestawić się ciągnikiem bliżej, żeby tyle nie porozwalało się tego rzepaku. Kurde, to kamerkę walę. O, i będziemy mieli już tutaj zrobione. Spokój z tym rzepakiem. Ja w sumie nawet mogę włączyć go, niech go dmucha, bo akurat ku temu warunki są odpowiednie. Niech go tam wentyluje. O, Antek otworzył bramę, to zaraz objadę, podjadę sobie bliżej i, i będziemy zwalać. Bo chcę też kubełek wyczyścić, żeby było już czyściutko tam w nim.
Nie będzie nic tam rosło. Wyczyszczę. I też już na jakiś czas będziemy mieli spokój. Wtedy tylko ewentualnie sprzedaż. Kamulca nie ma, ale to trzeba podczepić. Kiperro. Kiperro, o kurde, jakie to upieprzone jest. To bez szmaticzku na patyczku nie da rady. O szmaticzku jest sporo. Też, też nie pojadę, że tak powiem, z już na już. Trochę trzeba będzie dmuchnąć ten, ten tył w John Deere. Szczepić siewnik. Na szczęście mamy, wiecie, już przygotowane, przystawione. No, tylko teraz kwestia ustawienia głębokości wiatrów i takich drobnych, drobnych ustawień. O, ciach, ciach. Dobra, zaczep jest, objeżdżam i, i sypiemy, no nie ma co czekać. O, już gdzieś coś, kurde, pokapało parę tych. Posprzątaliście? No to, in, to inne wyjść, a później tamte skrzydła pospuszczam. Ech. O. Dobra. Ja sobie podczepiłem siewnik. Praktycznie mam wszystko ustawione. Wystarczy tylko wsypać rzepaku. Cyk. Zrobić próbkę. I powiem wam szczerze, ogień do przodu. O, ale... Ale stoję i czekam, bo zobaczcie, co tam się dzieje. Tam już jest siwo. Nie, i chyba dzisiaj nic z mojego ambitnego planu, żeby posiać chociaż jedną, jedną działkę. Tato tej dokańcza. O, poprzeczniaki widzę. Zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda gleba. Czy jest mokro, czy jest sucho jednak. No, a jest, a jest raczej to pierwsze, czyli mokro. Zobaczcie, jakie kluchy. Też, tak jak powiedziałem, nie robimy głęboko, tylko mm, dzisiaj, dzisiaj patrzyłem, tak jak kultus ustawiony. No myślę, że to jest koło piętnastu. No dobra, krakowskim targiem niech jest tam szesnaście. Zależy na ciężkiej glebie, może wejdzie yy, głębiej go wciągnie. Na płytkiej wał go przytrzyma i ta robota idzie naprawdę dobrze. A dzisiaj co? No zamykać drzwi. Tomek pojechał sześć dziewięć uprawiać, ale pewnie zaraz jedzie, też go zgoni. Co ja tutaj więcej wymyślę? O, on już zjeżdża. Jo, już zjeżdża, bo będzie dupa blada. Tam jest siwiutko. No tak, więc dzisiaj Nie posiejemy. Inaczej, nie zaczniemy siewów. Miało wyjść inaczej. No niestety wyszło jak zwykle, <laughs> ale najważniejsza, kurde z tym łańcuszkiem, najważniejsza informacja jest taka, że jest wszystko zebrane z pola. O, to się ciemno zrobi. Brr. Dobra. A mamy. Jo, już pada. Już pada, także już jest po, po robocie. No tam też jakiś tam deszczyk jak przejdzie niezbyt duży, to też się jakby nie ma czym martwić, prawda? Bo yy, teraz to nic, nic z cukru niby nie jest i się nie rozpuści. No ale trzeba gdzieś mieć na uwadze to, że... O, akurat karta mi się zapełniła, no ale już usunąłem. No zobaczcie, Tomek zjechał. No nie jest jakiś to poważny deszcz, Bóg wie jak to nie pada. Muszę Tomka zapytać, czy to tam przeschło trochę w ogóle, jak to się uprawia, no ale zobaczymy, bo tak cały dzień ma wyglądać, no to też, też z drugiej strony bez sensu taka, taka jazda. To już tam nie chodzi o to, że się ciągnik uklei, czy tam yy, czy siewnik, bo to dzisiaj się uklei, jutro się odklei. Ale patrzę nawet po karierze, że on nie jest jakoś specjalnie ubrudzony, uklejony, więc o, błotnik tutaj mamy zgubiony, bo jest pęknięty uchwyt. Trzeba go przyspawać, odkręcić i, i założyć. Co? A na co ci? No to już odkręcamy. To tutaj przyjechałeś, jak to ja kluczy nie mamy. To są dwie osiemna... obydwa osiemnastki?
No to na pewno jest osiemnaście, a z tamtej strony nie.
Dobra, zaraz przynoszę. O, tu jest cały winowajca. O, i tu się upierniczyło. Trzeba to wziąć, odkręcić, pospawać. Zaraz to wszystko poodkręcam, bo, bo tak tego i tak nie przyspawamy. I tamten uchwyt odkręcimy, przyspiewiemy i będzie sprawa załatwiona. No wczoraj zaczęliśmy meliorację. Miałem chęć wjechać, posiać, ale no niestety przez ostatnie dwa dni czterdzieści litrów wpadało. Oh, I nawet nie ma opcji o jakimkolwiek wjechaniu. Ciapkiem, bo tam stanąłem, <laughs> tylko wjechałem kawałek w pole, tu kultusem było uprawiane. Ciapek wpadł. <laughs> Mówię, zrobimy meliorację, może trochę ta ziemia obciągnie i wy, wyjedziemy do tyłu. Wczoraj jak wracał, to całe... Oj, no szkoda gadać. Kolejny na dwadzieścia centymetrów.
Przekładamy rury, bo zobaczcie, tu jest ceramika. Miejscami jest już ona, o, po prostu była porozwalana. Yy, woda ziemię zaciągała. No i tutaj odchodziło jak krew z nosa, dlatego przekładamy na czarną rurę. Już mamy praktycznie, zostało nam przez las. No i później na wylot pełną rurę, o tutaj jest już też przywieziona. Tam mamy też nitkę od nogę, żeśmy pociągnęli sobie małą, bo tu cały czas na tym dołku jest, jest mokro, ale tam jest zbyt duża różnica terenów i dotąd, dokąd jest wyko- wykopane, tylko jedziemy, bo dalej idzie w dół. No wiadomo, w dół melioracji się nie kładzie, tylko, yy, tylko od, yy, od wyższego punktu do niższego punktu. Co więcej, i tak tam jest praktycznie na zero położone, bo na samym końcu to jest, nie wiem, może trzydzieści centymetrów przykrycia, może, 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 więcej nie, a nawet nie wiem, czy jest trzydzieści. No i tutaj o, już, już mamy przekopany kawałek, Tomek Zolko pobrał, jeszcze tylko to trzeba, o zobaczcie, jak tutaj rozlasowana była, ile, ile było ubytków w ogóle w rurze. O, i teraz co? O, docisnąć ją i to wszystko trzeba jeszcze powybierać. A tu raz, dwa, o, namula. Ach, te komary pieprzone. O. I cały czas, bo tu jest, zobaczcie, podłoże, ił, siwy. O, czyściutka woda wylatuje już z rury. No ale wiecie, cały czas zamula, cały czas zamula. I trzeba przyjechać to, o, chociażby, o, o tak, zobaczcie, ile tu już jest namułu. Odwalić to, odwalić. Co jakiś czas wywalić ręką. O. Woda też potrzebna i korzonki. O. Najgorsze też kamienie, żeby na kamień nie położyć, chociaż tu w lesie to już nie będzie najeżdżania na to rurę. Ale żeby nic się nie wydarzyło, to lepiej o, przejść się z ręką ciach. Wywalić, wymulić to. O, ciach.
Dobra, możemy kłaść rurę.
O, to rurek nie masz tu rury źle.
Z tamtej strony jest, z tej strony nie mamy. Ja wezmę jeszcze tutaj, widzę, coś tutaj jeszcze jest. Korzonki. O. Czysto jest. Uff. Kaja, wyjdź stąd. Wyjdź stąd, bo w trąbę dostaniesz. No, rzucaj. No. Możesz wpukiwać. Słomy nam może przybraknąć trochę. Więc zaraz będziemy przywalać. Kurde, jak mnie komary w dupę pogryzły. Dobra, siedzi. O.
Gdzie masz tą szpadę?
Ja mam szpadę. Musisz stawać na rurę tam od tego, bo tu jest podniesiona trochę do góry końcówka. Czekaj, z drugiej strony zajdę. O. Trzymaj, idę po słomę. Uff. Na styk tej słomy, albo trochę zabraknie. Tam jeszcze jest kubka mała. Dobra, jakoś pozbieramy. Dawaj, to przywalaj i tam zaraz rurki będziemy wyciągać.